40 metrów na południe od Forum Romanum wznosi się płaskowyż Palatyn. Według tradycji przekazanej nam przez Liwiusza, to właśnie na wzgórzu Palatyn 21 kwietnia 753 roku przed naszą erą założony został Rzym i jego pierwszym królem został Romulus. Na będącym kolebką Rzymu wzgórzu Palatyn znajdziemy kilka charakterystycznych obiektów z tego okresu. Ołtarz Ojczyzny w Rzymie to budowla wyjątkowa, okazała i rzucająca się w oczy z każdej strony miasta. Niezakończoną budowlę oficjalnie odsłonięto 4 czerwca 1911 roku, czyli w 50. rocznicę zjednoczenia Italii. Ołtarz Ojczyzny został zaprojektowany przez architekta Giuseppe Sacconiego na wzór antycznych, monumentalnych ołtarzy greckich i wielkich świątyń rzymskich. Prace budowlane trwały od 1888 do 1936 roku.
Główną częścią monumentu jest konny posąg Wiktora Emanuela II, pierwszego króla Zjednoczonych Włoch, za którego panowania odrodzono jedną ojczyznę wszystkich Włochów i wyzwolono jej obywateli od obcego panowania. Ale sama budowla to nie tylko królewski pomnik. Tu pochowano nieznanego żołnierza z I wojny światowej oraz stworzono we wnętrzu ołtarza muzeum historyczne poświęcone zjednoczeniu Włoch. Ołtarz Ojczyzny Vittoriano przez wielu złośliwców nazywany był tortem weselnym lub maszyną do pisania. Wielu krytyków uważało jego powstanie za katastrofę architektoniczną. Budowa bowiem pociągnęła za sobą zniszczenie części starożytnego Kapitolu i wielu okolicznych domów, w tym domu, w którym zmarł Michał Anioł. Pomnik o tak monstrualnych rozmiarach całkowicie przytłacza otaczające go zabytki starożytności, ale oczywiście robi na wszystkich turystach duże wrażenie. Wzgórze Kapitolińskie jest jednym z siedmiu wzgórz, na których powstał Rzym. Centralnym punktem jest Plac Kapitoliński z pomnikiem Marka Aureliusza na koniu. Obecny plac oraz część budowli, w tym schody do Placu Senatorskiego, który obecnie jest siedzibą Rady Miejskiej, zaprojektował Michał Anioł.
Pałac Konserwatorów zbudowany w XIII wieku należy dziś do sekcji Muzeów Kapitolińskich, w którym są gobeliny i rzeźby z brązu, w tym wilk kapitoliński.